Zorinol to naturalny preparat, ale i zarazem najsilniejszy naturalny środek o właściwościach przeciwbólowych, przeciwzapalnych. Zorinol jest jednym z najczęściej stosowanych leków, szczególnie w walce z chorobami o charakterze zapalnym. Swoją popularność zawdzięcza szybkości i skuteczności działania. Zorinol wykorzystuje się jako niezbędne uzupełnienie terapii tych schorzeń, które zaburzają pracę układu odpornościowego. Mowa o chorobach autoimmunologicznych, czyli takich, w których organizm ukierunkowuje agresywne działanie na własne komórki i to prowadzi do powstawania stanu zapalnego. Wtedy, w takim przypadku, podanie Zorinol jest konieczne. Dzięki niemu zmniejsza się zapalenie, a organizm przestaje atakować własne komórki. Jakie są zalety preparatu Zorinol? Ze względu na doskonały skład często jest jedynym wyjściem do przeprowadzenia skutecznej terapii. Stosuje się go w przebiegu wielu postaci stanów zapalnych, zapalenia prostaty, zapalenia stawów, kiedy bolą stawy przy zapaleniu błędnika, przy zaburzeniu błędnika, przy wszelkich chorobach, w których jest zaburzony układ immunologiczny, czyli jako niezbędne uzupełnienie terapii antynowotworowe, przy zapaleniu nerek, wątroby. Tutaj należy zwrócić Państwa uwagę, że Zorinol ma ogromne właściwości do detoksu i oczyszczania całego organizmu, stąd jego dobrodziejskie działanie na wątrobę i nerki. Ale to nie jedyna zaleta Zorinol. Ma tak szerokie spektrum działania, że stosuje się go w przebiegu alergii, chorób dermatologicznych. Jest dobrodziejstwem w chorobach dermatologicznych. Lek naturalny, organiczny Zorinol jest również preparatem, który można go przyjmować długo i nie ma żadnych działań ubocznych, a same dobre, pozytywne działanie. Zorinol zabija w organizmie wszystkie chore komórki, pomaga w odbudowie, tworzeniu się nowych ciał odpornościowych, czyli jeśli zażywasz Zorinol, odbudowujesz, naprawiasz swoją odporność, stymuluje system immunologiczny. Zorinol działa również pozytywnie na niwelowanie różnego rodzaju bólów, przemęczenia, Wpływa tym samym na poprawę aktywności fizycznej, jak i psychicznej. Substancje przeciwzapalne zawarte w preparacie Zorinol wspomagają zwalczanie chorób bakteryjnych, wirusowych oraz grzybiczych w całym organizmie. Na dzień dzisiejszy, w tak ciężkiej sytuacji ogólnoświatowej, aby wspierać układ odpornościowy, to tylko przy zażywaniu preparatu Zorinol.